Zapowiadałam w ostatnim filmie, że przymierzam się, żeby rozpocząć taki cykl recenzji książek ogrodniczych. Książek, które ja mam w swojej domowej biblioteczce, które kupiłam albo dostałam w prezencie. I te książki, tą serię chciałabym Wam pokazać jako pierwszą, bo są to pierwsze książki ogrodnicze, jakie znalazły się w naszym domu. Dostałam je w ramach prezentu świątecznego od mojego męża i jest to rewelacyjna pozycja, raczej w sumie dwie, bo to mamy dwuczęściowe wydanie. Szkoła cięcia, którą wspólnie przygotowały, napisały, zrealizowały mama i córka, pani Alicja i pani Lucyna Grabowskie. Dwie książki, pierwsza część, część, jak widać, cięcie roślin ozdobnych i druga cięcie drzew i krzewów owocowych. Dwie bardzo fajne publikacje, jeżeli chodzi o takie techniczne rzeczy. To format coś między zeszytem a A cztery, dokładnie Wam nie powiem jak wymiarowo, ale naprawdę wygodny, jeżeli chodzi o wzięcie w rękę. Na grubość nie jest to zbyt duża książka. Fajna, ponieważ w twardej oprawie ja wożę ją na działkę, zabieram ze sobą, jak przycinam jakieś rośliny i nic się z nią nie dzieje, nawet któreś z nich, czy nawet obie któregoś razu zostały zalane, bo zostały w jakiejś skrzynce i też można było wysuszyć i sobie z tym świetnie poradzić. Tu mamy zapowiedź drugiej części. Warto oczywiście kupić dwie, a to, od której zaczniecie, zależy od Was, według tego, ile roślin, czy które rośliny przeważają w Waszym ogrodzie. No dobrze, pokażę Wam, jak ta książka wygląda w środku. Fajne jest to, że mamy ilustracje. Ilustracje, które są w formie takiej graficznej, rysunkowej. Nie brakuje też oczywiście zdjęć. Tutaj przykład tego, jak należy ciąć, na jakiej wysokości, pod jakim kątem zacinać gałęzie. Głębiej mamy przykłady, w jaki sposób możemy ciąć różnego rodzaju rośliny. Tu na przykład mamy stopniowość cięcia bukszpanu, a im głębiej w książkę mamy przedstawiane poszczególne rośliny, jakie ciąć, kiedy ciąć, w jaki sposób możemy je formować, jak odmładzać, jak otrzymać pożądany pokrój. Bardzo fajna, tak jak widać, ilustracji jest naprawdę sporo. Rewelacyjne są te schematy takie rysunkowe, bo po nich naprawdę łatwiej jest cokolwiek przyciąć i zrozumieć, tak, tą zasadę, jak ciąć właściwie.
Podobnie wygląda druga część, tylko tak jak już wspomniałam, dotyczy drzew i krzewów owocowych. Tutaj też mamy taką część, która jest słowem wstępu, czyli w jaki sposób możemy prowadzić drzewa i krzewy owocowe, trochę odnośnie formowania, obciążania nawet niektórych gałęzi, odnośnie cięcia, jakie narzędzia nam będą potrzebne i przechodzimy do tej części, w której mamy konkretne rośliny. Na przykład mamy tutaj bez. Na rysunku pokazane miejsca, gdzie powinniśmy uciąć, dlaczego i po co, bo możemy sobie krzewy formować na drzewka, możemy je prowadzić też nisko. Brzoskwinia. Jest też oczywiście fajna zakładka. I jest to pokazane od najmłodszych roślin. To jest dla mnie fajne, bo wiecie, ja zaczynam od zera, yy, nasz ogród. I w sumie co mi było z tego, że miałabym książkę, w której byłyby pokazane po prostu schematy cięcia dorosłych drzew, tak, albo odmładzanie. Tu jest wszystko. Od najmłodszych drzew, poprzez drzewa, które są w średnim wieku, ale i odmładzanie po prostu bardzo starych roślin. Dobrze, więcej pokazywać Wam nie będę. Jak będziecie mieli ochotę, zachęcam Was bardzo do tych pozycji. Zachęcam też, żebyście obserwowali konta, szczególnie na Instagramie, właśnie tych pań. Jest też oczywiście strona internetowa, jest sklep. Sklep mamy tutaj. To jest cena sugerowana. One w zestawie kosztowały chyba coś około stu złotych, już w tym momencie nie pamiętam, ale rewelacyjna książka. Z mojego punktu widzenia książka na lata, która jeździ ze mną do ogrodu i to jest taki chyba numer jeden, jeżeli chodzi o praktyczność, tak? Bo roślin mamy sporo, pewnie po kilku latach już będę pamiętała, jak je ciąć, ale na ten moment fajnie, że taka książka jest. Pierwsza recenzja za mną, dajcie znać, czy Wam się podobało, czy znacie tą książkę, czy może macie zamiar ją sobie kupić. Hej Basiu! Ja siedzę właśnie u dzieci na domku na drzewie i oczywiście Basia do mnie zaszła. Dajcie znać też, jakie książki Wy polecacie. Ja cały czas e, jakieś nowe książki do tej biblioteczki ogrodniczej wprowadzam, także chętnie skorzystam z Waszych poleceń. Pierwsze koty za płoty. Na kolejną recenzję pewnie niebawem przyjdzie czas, bo książek, które chciałabym Wam pokazać, jeszcze kilka w domu mam. Pa!